Sorry, że y, ten y, się rozłączyłem na chwilę z tego filmu, no ale niestety mi pamięć zżarło, usunąłem filmik i dalej gramy. No oczywiście tamtą rundkę wygraliśmy, nie? Pamiętajcie o tym.
Tutaj.
I dobra, jeszcze jedna wygrana i mam już kwita e, z tym koltem. Czy tam nie?
Mamy.
Tak, tak, mam kwita. Mam kwita, będę, będę, będę w randze w chociaż dwudziesty pierwszy. Dobra, jest git, chłopaki. Dawaj, dawaj, lejemy, lejemy, bardzo szybko, bardzo szybko. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Brawo, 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 brawo. Brawo, brawo dla was teraz. I Maciej, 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 dawaj, dawaj, brawo. I teraz odblokowujemy sobie przestrzeń. Kurde, zabił mnie. E, dobra, dobra, idźcie już na ten save, bo my mamy tutaj... Ja mam ważniejsze sprawy, ja będę wam osłaniać. Syfony. O kurde, Maciej, ale się... Nie, nie, że cię porobili, ale... No tutaj nam trochę słabo idzie.
Nie, bo ona ma ten Star Power do misia.
Aha. No kurde, no.
Nita miała Star Power. No ale zobacz, Michał ma taką dużą rangę.
No ja muszę sobie tego kolta nabić na tą dwudziestą pierwszą, no bo mi spadł... Tak mocno spadły pucharki, później Dynamike'a nabijam. A Dynamike jest tutaj przydatny, nie? Kurde! Daj, dawaj, tu jest bo, tu jest bo, tu jest bo! Dobra, dojechane. Brawo, Maciuś, git. Ja, no, ja tutaj będę chodzić.
Ale kto? No. No, Primo. Jasne, że
Dobijamy El Primosa. No ile ich tutaj się respi normalnie? Jakby całą dobę. Maciu, y, Mikołaj, y, zrób, zrób tam porządek.
Dobra, ja opcję.
Jak zginiesz, to ja muszę lecieć. No nie? Dobra, lecę, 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 kurde.
No, to duże szczęście.
Ja nie wiem, co mi się z tym koltem dzieje.
E, Michał, a ty możesz wziąć tego?
Frankensteina? Tak.
Tak, bo ja chcę zagrać sobie boj i sprawdzić. Jak na...
Tylko uważaj, bo z tym bo to nie ma żartów. No tutaj się trudno tym bossem gra, ale... Dobra, bo gra oczywiście.
No właśnie wiem.
Trzy kolty, nie! Na hita ich! Dawaj, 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 dawaj! Ej, pa, jak jest! Normalnie trzy kolty nam się trafiły.
Ej, ulcik, ulcik ładowany.
Dobra.
Właśnie.
Trzy kolty! Ej, no nie wiem, jak będzie tu łatwo. Dawaj, dawaj, dawaj! Ej, poczekaj, poczekaj, bo... Poczekaj, y, poczekaj Maciej, ja tutaj ich... O, dobra.
Mamy gadżeta.
Dobra.
O kur...
Ale es, no ludziska.
Ale nie trafiłem.
Dobra, dobra, ja idę na te kolty.
Dawaj, dawaj, dawaj! Yy, Maciej, idź na, idź na ich safe. Idź szybko, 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 raz, dwa, ja będę chronić.
E, bojowe Michała Dolińskiego.
Nie mogę się coś trzymać tam?
E, nie, on z nami grał w Brawl Stars.
Kurde, nie, przegraliśmy.
Tak, jest waszym kolegą normalnie, więc...
To bombiemy.
Ale za chwilę będzie oblecił.
Tak, tak, wiemy.
Będziemy musieli przeprosić kolegę i przyjść.
Dobrze.
Niestety muszę się tym bólem poświęcić. Dla was, żeby zjechać ich na blisko.
No dobra.
A jakby do Colty? Dobra, jest Colt.
Ja się do...
Jest Rico, Colt, ej, wszyscy słabiaki. Dobra. Ej, Maciej, poczekaj tam, poczekaj przy spawnie, ja już nam drogę robię. Dobra. Ja mam leczenie, więc bardzo dobrze.
Dobra, ja im tam tutaj tak postawiam.
Ja na blisko zadaję dwa tysiące siedemset, to jest...
Mamy przegraną.
Ja, się, ja jeszcze mam gadżet leczenia, więc to jest, to jest najlepszy everowy skład.
Nara. I dwójkę dwa razy pokonałem.
Kurde, zabił mnie.
Dobrze.
Dawaj, dawaj, dawaj Maciej, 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 Maciej.
Aha. Dobra, ja idę.
To słabo idzie. Nie, ten Edgar jeszcze nam ty... Nie! Kurde, nie. Nie zamierzam pucharów tracić.
No ludzie, co wy wyprawiacie, chłopy?
No to Maciej, weź kogoś innego.
Ja tutaj się... Ja idę... Ja idę do przodu, a tam się robi jakieś przejście i skąd ja mam to wiedzieć? Bo teraz to na pewno już przegramy. A może... Tak, tak.
Nie, bo ja jestem miotaczem, ja mogę ich zażgać tutaj.
No ja będę...
Tutaj, niech se pójdą. Patrz, widzisz? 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 Bum. Cyknięte i El Primo teraz, nie? No pa, jak ich obijamy.
No.
Dawaj, dawaj, dawaj jeszcze Maciej. Dawaj do końca. Ja już im tutaj sejfa obijam. Kurde, tylko ten El Primo. Co wy robicie? Dlaczego tam poszliście? Aha, po to.
Mamy tego... On jest na Star Powerze.
No nie, no kurde, no bez kitu.
A weź Franka.
Teraz powinno nam się udać. No i teraz będzie spoko. Dobra, robimy. Tak naprawdę.
Bardzo nam dobrze idzie, wiesz.
A ktoś ma Jackie?
No ja mam Jackie na, na szóstym.
No ja mam tylko Jackie.
No ja mam Jackie, o co ci
Nie, ja...
No ja mam na najwyższym poziomie.
chodzi? Dobra, no to tam.
No to przegrałem. A chciałem sobie wbić puchary, no bo... Bo teraz stracimy. Kurde, po co ja zabrałem?
Ja biorę tego Franka, no.
To ja biorę Jackie.
Ty masz gadżeta, no to ja wezmę może...
Ej, ty weź gościa, który ma gadżeta.
Ale mi to w ogóle nie chodziło tego gadżetu.
Ty weź albo Szelkę. Dobra, będziemy, będziemy grali z gościami, którzy mają gadżety. Którzy mają gadżety, nie którzy. Dobra, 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 dobra. A psiu. A psiu. Dobra, nie no, szybko.
Ej, nikt nie zginął.
To jest dziwne.
No bo mamy...
A, ja.
No bo ty masz zawsze dada, nie?
Nie ma. Dobra, przyspieszę.
Kurde, nie, ja na nim będę też grać, bo ja też mam do niego super gadżet, super gadżet, gadżet, gadżet. Mam tutaj przejście odblokowywuję.
To ty idź na Maltisa.
Dawaj, dawaj Mikołaj. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Ja tutaj będę, e, wy atakujcie, ja będę tutaj chronił.
Dobra, to chroń, ale chociaż dobrze chroń, nie?
Ej, robię przejście.
Kurde. Dawaj, idź się, idźcie tam, gdzie mi, idź tam, gdzie Mikołaj. Nie, przegraliśmy. Nie, ja już nie będę tracić na tym głównie pucharów.
No ludzie, jak wygracie? Że tutaj chronię, a wy macie prostą jedną rzecz, no.
Maciej Kiełek.
Gramy gdzie indziej. Na piłce gramy. Tutaj bo już powinien się sprawdzić, bo tam to... Co, co, co jest w ogóle? Przepraszam, ale ja... Ja chcę coś tam wbić trochę. Na razie tylko traciłem. Muszę trzydzieści pucharków odrobić.
No a ja pięćdziesiąt, wiesz?
To nie moja sprawa, że ty straciłeś.
Nie moja sprawa, że ktoś zabiera bo. I gramy później ze Star Powerami.
No to się wkurzył.
Try Blizzball, y'all. A frosty drink that'll keep you on your feet. You're on thin ice, my friend. Shame on you. I'm just shooting the freeze. Filled with Uncle Lou needs a rest. Keep it frosty. Now with twelve percent more goodness. A frosty drink that'll keep you on your feet.
Too pretty for pain.
Gee whiz, try a Blizz. Keep it frosty. Uncle Lou is here for you. Yahoo!
Jak ktoś słyszy się na mnie obrażasz, to już nie będę nagrywać odcinków i tyle. Kończę kanał, resetuję go. Będzie. Będzie git. Ślizga się? Nie. Muszę go Dobra, zamrożone.
Uncle Lou is here for you. Woohoo! We can do this! You wanna brawl? Yeah!
Kurde? Jest, jest. Nie, no proszę, nie bij mnie, mamy swoja. Boże kochany. No. Jeszcze bym się zabił. Jeszcze bym się zabił.
Untouchable.
Dlaczego? Dywizja. Komornik zabiera się uprawnienia do... Oczywiście Rico za... zabiera się uprawnienia. Do... Do czego no? Do życia z Power Cube'ami. Możesz tylko bez Power Cube. Ale i tak zginiesz jeszcze od kogoś innego. Okej.
Don't mess with the bull. Time to brawl.
Ach.
We can do this!
Dobra. Park od razu. Bebeku, bebeku, bebeku. Nietrafiony. Nietrafiony. Nie. O nie. Nie, najgorsze posunięcie, ale. Miki, po co żeś ty tam chodził? Piąteczka dostałem, no niestety. A nie, ja mogę go zawsze odciszyć. Mogę go? Nie, nie mogę go. Nie wyciszyć. Jedynie jak odejdę, to będę mógł. Ale ja to.
Don't make me get Nita.
O nie, to był Dynamike. Nie, nie wchodź, nie wchodź, proszę. Nie. Zobaczymy, jak macie odrzuci połączenie, to będzie. No, odrzuci, więc jest obrażony, to jest nie chcę.
Don't be quiet. My tools ain't for fools.
No, no, no.
Wham bam, here comes Pam. Come to mama. Wham bam, here comes Pam. Wham bam, here comes Pam. Let's get scrappy. My tools ain't for fools. Come to mama. My tools ain't for fools. Let's get scrappy.
No i dobrze, że Fatima jest oczy. Coś, coś się w wiadomości pojawia. Dobra, kończymy na tym odcinek. Może nakręcę jeszcze jeden. Pa.